Jestem śmieciem. Tak właśnie wtedy o sobie myślałem. W pierwszym okresie mojego niepicia zacząłem zdawać sobie sprawę z tego, co ja najlepszego zrobiłem, czego nie zrobiłem, choć powinienem zrobić, do jakiego stanu doprowadziłem moją rodzinę i siebie samego. Kiedy zdałem sobie z tego wszystkiego sprawę, świat mi przywalił. Wydawało mi się wtedy, że jestem ludzkim śmieciem, którego ten święty świat nie powinien w ogóle nosić. Może to zabrzmi banalnie, ale na meetingach AA dowiedziałem się, bez cienia żadnych wątpliwości, bez usprawiedliwień, że jestem chory na chorobę alkoholową. Dostałem literaturę fachową, aoską, dostałem literaturę medyczną do wglądu, gdzie jasno jest napisane, że mój wpływ na zachowania i sytuacje w tamtym czasie był prawie, prawie żaden. To wszystko było silniejsze i mocniejsze od mojej własnej woli. A zachowanie irracjonalne w pijanej głowie, nie zdawałem sobie sprawy w ogóle. Dziś, kiedy przypomnę sobie, co ja najlepszego robiłem, co ja wtedy mówiłem, to gdybym tego nie robił osobiście, to nie uwierzyłbym, że człowiek może być tak zmieniony. Tak zmieniony, tak nielogiczny, taki wulgarny, taki chamski, byle jaki, obrzydliwy. Cóż tu dużo mówić. Poczytajcie sobie niektóre komentarze pod filmikami moimi zeszłymi. Że tam widać, co alkohol porobił z ludzkich mózgów. Dowiedziałem się, że nie mam się czego wstydzić, bo takich ludzi jak ja jest więcej. Choroba bardzo demokratyczna obdzieliła wszystkich, bez względu na status społeczny, wykształcenie czy wykonywany zawód. Trochę otuchy więcej do serca wlała mi bajka ojca Szustaka, dominikanina. Bajka o dwóch wiadrach. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, jak ja byłem wtedy, jeżeli myślisz o sobie tak, jak ja wtedy o sobie myślałem, posłuchaj, przyda ci się. Był ogrodnik, miał przecudowny ogród, przepiękny, dość rozległy. Wodę do tego ogrodu codziennie donosił wiadrami z pobliskiej rzeki. I tak każdego dnia wiadra jak to wiadra rozmawiały ze sobą. A właściwie rozmawiało cały czas piękne, nowe wiadro I dokuczało drugiemu wiadru, staremu, zdezelowanemu, dziurawemu, krzywemu. Nie wiem, po co pan ogrodnik ciebie jeszcze w ogóle trzyma. Powinien cię już dawno wyrzucić i kupić takie nowe wiadro, piękne, dobre, całe, niecieknące jak ja. I tak każdego dnia. Stare wiadro było naprawdę bardzo pokorne. Było mu bardzo przykro. I mówi, wiesz, ja wiem, że tak trochę to się już nie nadaje. Ale wiesz, bardzo się staram. Bardzo się staram to, co robię, robić najlepiej, jak potrafię. Wiem, że mi nie wychodzi, ale przykładam się najlepiej, jak tylko potrafię. W końcu jednego dnia pan ogrodnik zdecydował się zareagować. Poprosił obydwa wiadra, aby spojrzały. Powiedział do nowego wiadra, patrz, nic złego nie ma w byciu doskonałym. Bycie doskonałym sprawia, że ogrody kwitną, ale rany, doświadczenia, przeżycia, bycie słabym, bycie nieudolnym sprawia, że życie może zakwitnąć tam, gdzie wcześniej nic nie było. Nic. Dzięki ranom, dzięki krzywdom, dzięki ułomnościom Bóg może rozlać życie tam, gdzie z doskonałością nie byłby w stanie tego zrobić. Może warto spojrzeć na siebie w ten sposób, że to właśnie dzięki Twoim niedoskonałościom może być doskonałym przykładem, może być wzorem dla innych. To może dzięki Tobie właśnie życie innych ludzi może znowu zakwitnąć i być pięknym ogrodem. Właśnie dzięki Twoim wadom, dzięki Twoim niedoskonałościom. Nie potrafię cofnąć czasu, nie potrafię zmienić przeszłości, ale mogę ją uporządkować. Mogę ją uporządkować, zadośćuczynić wszystkim, z którymi się poróżniłem w przeszłości, których skrzywdziłem i zacząć od dziś żyć pięknie. Żyć pięknie i wspomagać innych. I tego Ci, bracie, życzę. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Pa. Cześć.